Dobry, ja dodzwoniłam się do ogłoszenia z O L X-a, bo ja tutaj y, wersalki y, znalazłam ogłoszenie.
Tak, ale wersalki ja nie mam akurat.
Nie?
Łóżko więzienne.
Wersalki nie.
Łóżko więzienne używane.
Mam y, łóżko całe takie sypialniane, takie duże, ale wersalki nie.
Łóżko więzienne używane, tak? To było to łóżko więzienne, tak?
Więzienne? Nie.
Jak to?
Kto tam spał?
Nie, no sypialniane, takie zwykłe łóżko sto czterdzieści szerokości.
A kto tam spał?
Z zagłówkiem. Ja.
Z kim?
A sama pani spała?
Tak.
Na pewno.
Na pewno?
Na pewno.
Nigdy w życiu pani z nikim nie spała, żadnym facetem.
A czemu pani wątpi?
Czyli nigdy w życiu pani nie spała z nikim, z żadnym facetem?
W tym łóżku?
No tak. No zwykle to się śpi w łóżku, no.
No, no wie pani, jakaś pojedyncza noc się może i trafiła, ale na co dzień na pewno nie.
A czy seks był uprawiany?
No jakieś e, stosunki były uprawiane, czy coś w tym stylu?
E, przepraszam, co to są za pytania w ogóle?
Normalne jak na kupno łóżka.
Troszkę nie na miejscu.
Normalne jak na kupno łóżka.
No ja nie będę odpowiadać na takie pytania, chyba pani żartuje.
Powiedz, że dasz chłopaka.
No dobrze, w takim razie ja dam chłopaka do telefonu.
Halo, halo.
Mhm, dobrze.
E, no bo my jesteśmy tym łóżkiem właśnie zainteresowani.
Halo, dzień dobry.
Jaka tam jest cena?
Mhm.
Tutaj dziewczyna dzwoniła i, i jakie są wymiary tego łóżka?
E, sto czterdzieści szerokości, na długość tam jest chyba dwa metry. Musiałabym zmierzyć, długości nie pamiętam.
Okej, czy, czyli sto czterdzieści, e, a można byłoby w centymetrach podać? Jakie dokładnie, bo ja tutaj przygotowane...
Centymetrów.
Czyli ile tych centymetrów będzie?
sto czterdzieści na szerokość.
sto czterdzieści, a na... E,
A na długość muszę zmierzyć, proszę pana, bo nie pamiętam.
to m- można by było teraz mierzyć, bo my potrzebujemy po prostu dopasowane do, do tej do sypialni. Właśnie sto czterdzieści nas tutaj e, interesuje, no ale, ale to właśnie mm, ta, ta długość, e, bo my jesteśmy, no potrzebujemy dosyć e, wysokiego łóżka.
Nika. dwadzieścia siedem złotych.
Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie, uśmiechnięta buźka.
To wysokość pana interesuje, czy długość?
Co do poprzedniego donata po live odczytam.
E, no interesuje mnie długość, no sto czterdzieści na ile jeszcze tam będzie?
Dobrze, momencik, ja zaraz oddzwonię, dobrze? Zmierzę i zadzwonię do pana.
Dobrze, to w takim razie ja mam jeszcze jedno pytanie co do wysyłki. W jaki sposób ona by się odbyła?
Mhm.
To pani przyniesie nam?
O nie, tylko odbiór osobisty.
A nie można byłoby nie za dwie dyszki, żeby pani dać i pani przyniesie?
Nie.
Na garbie?
Proszę sobie jaj nie robić.
Ale